Całe Shinso, całe Jinio i całe Chunio usłyszy o tym wojowniku. No kurwa, znowu spalił! FMS! W mieście ulepszam za Young, u Kowala tracę hajs, wszystko pali skurwiel sam. FMS, mes, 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 FMS, mes, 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 gdzie on jest? Jest, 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 gdzie on jest? Jest, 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 FMS, mes, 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 gdzie on jest? Jest, jest, jest! FMS, a nie riby, dropy niższe na dwa hity. KD śmierci, łap krytyki, hajs WM1, a ty dropisz shity. Robię pliki, był plus 8, patrzę eku, no i nie ma go tu wcale. Znowu spalił, znowu zjarał, dawaj kasety grubasie, KD piątki i 5 wonów, a ty mi wszystko zjebałeś. Chyba wezmę se gizarmę i ją wsadzę w twoją klatę, ej. Znów nie mam tu FMS-a, riba średnie trzeba mieszać. W M1 stoję bez broni pancerza, Kowal cię zniszczę, ty śmieciu, poczekaj. Dwa metiny, a jeden jest spot. Myślisz, że niszczysz, a to item shop. Kartę ukradłeś swej mamie na noc. Wydajesz kasę na eku, to dno. Mówisz, że kozak, a to tylko drop. Patrzy na Rubin bez perfa, to dno. Pocisz nas pocisz, ale patrzeć na to. Ja tu w M1 zarabiam se sos. Ej, z bufkami w M1 taki melanż. No siema. Bufują mnie smoki, healerzy, bez peta. Śmiertelka w M1, na sklepach mam ze 100. Włożę się za twój hajs, pieczęć nie jakiś koń. Zmianek tysięcy 100, problem masz, no to won. To FMS, krytyk props. Wpadam na spoty bez cheata, coś tam sobie dropię, nobów też zabijam. Ejku takie, że ohoho, mam towar taki, że o mama mia. Pojechałem na poranne zabijanie, pomagały mi też bufki, miały piękne bufanie. Kolejny krytyk komuś wjechał na banie, bije wszystkich, nie muszę, takie podsumowanie.
FMS, FMS-y to ostatni, który mieli. Spróbuj spalić, to wyjebie ci czymś lepszym od tej glewi. FMS, FMS-y, puszczam, klikam, serwer mieli. Komunikat się wyświetla, że mi spalił FMS-y.
FMS! W mieście ulepszam za Young, u Kowala tracę hajs, wszystko pali skurwiel sam. FMS, mes, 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 FMS, mes, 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 gdzie on jest? Jest, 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 gdzie on jest? Jest, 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 FMS, mes, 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 gdzie on jest? Jest, jest, jest! Kurwa, no i znowu nie mam broni, stary. Weź mi kurwa pożycz FMS-a na godzinę. Kurwa, stary, przepraszam cię, ale spaliłem go. Był plus 8 i... No i chuj, nie ma go. Nie ma, nie wiem, gdzie on kurwa jest.